Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
W studiu Radia Gdańsk Dorota Arciszewska-Mielewczyk, posłanka Prawa i Sprawiedliwości. Rozmawia Mariusz Nowaczyński.
Dzień dobry, pani poseł.
Witam serdecznie.
Politycy PiSu, dwaj posłowie konkretnie, zrezygnowali z wyjazdu do Chin wraz z marszałek Sejmu Ewą Kopacz. Jutro, czyli dokładnie w dwudziestą czwartą rocznicę masakry chińskich studentów na placu Niebieskiego Spokoju, czyli Tiananmen, nasza delegacja parlamentarna ma się spotkać z przedstawicielami chińskich władz. To taka demonstracja PiSu przeciwko decyzji parlamentu?
Ja myślę, że w całej tej sytuacji całe szczęście, że nasi posłowie się w, w porę, że tak powiem, zorientowali, obudzili.
Zorientowali.
<clears throat> Natomiast tu nie można zap- zapominać o takiej presji przygotowywania jakiejś wizyty przez całą kancelarię pani marszałek Sejmu. I tu jest w ogóle mm, przykład na niekompetencję niestety i niedopatrzenie.
Ale pani marszałek broni tej decyzji, mówi, że była świadoma decyzja, że to jest najlepszy moment, żeby tam rozmawiać i wspomnieć o prawach człowieka.
Yy, ale no właśnie, no właśnie chciałam o tym powiedzieć, że ja uważam, że oczywiście nie będę mówić tu, że powinno się zrezygnować ze współpracy z takimi urzędnikami, bo to jest kancelaria drugiej osoby w państwie, kancelaria marszałek Sejmu, bo znając politykę i sposób myślenia Platformy Obywatelskiej, to raczej awansuje się takich, takie osoby i w przyszłości być może jakiś awans ich czeka.
Myśli pani, że wspomni?
Ale tak bez, nie, nie, odchodząc od złośliwości, to kancelaria cały rok powinna trzymać rękę na pulsie i wiedzieć, jakie są y, wydarzenia, jakie są rocznice i w międzynarodowej polityce oczywiście.
No, zwłaszcza, że to pierwsza od dziewiętnastu lat wizyta marszałka Sejmu Polskiego.
<clears throat> I tutaj nie ma, <clears throat> przepraszam, tu nie ma usprawiedliwienia na tego typu pomyłki i żadne tłumaczenia, to są po prostu głupie tłumaczenia, że w tym dniu powinniśmy być. I co? I pani marszałek wyjdzie na plac i będzie mówić o prawach człowieka? No wtedy by zaistniała, oczywiście, naraziłaby się jako odważna kobieta na y, masakrę.
No, tak zapowiada. Mówi, że to jest dobry moment do tego, żeby o tych prawach człowieka porozmawiać.
No to ja czekam na, no okej, to ja czekam na to wspaniałe wystąpienie i pokazanie całemu światu, że polski marszałek jest w stanie to zrobić, bo w takiej sytuacji to jest bardzo trudna wizyta, bo tylko taka, taka postawa mogłaby rzeczywiście zwrócić cały świat uwagę, ale jeżeli Platforma przykrywa to i pan Donald Tusk robieniem interesów z Chinami, czy mówi o stosunkach gospodarczych w takim momencie, zrównując te dwie rzeczy, no to ja tutaj...
No te interesy też robić trzeba.
Y, <clears throat> Oczywiście, ale to są dwie różne, dwie różne y, rzeczy, sprawy.
Ale wie, wie pani co? Pa... Właściwie nikt poza Stanami Zjednoczonymi się nie odważa zwracać u- uwagi na mm, łamanie praw człowieka w Chinach i, i Amerykanie chyba jedyni wystosowali taką depeszę i proszą o podanie liczby ofiar na placu Tiananmen.
No i może wszyscy byśmy się uderzyli w piersi i zaczęli...
Chińczycy od razu mówią, że to jest ingerencja w ich wewnętrzne sprawy. A słyszała pani, bo podobno jest taka plotka w kuluarach, że to właśnie marszałek Kopacz w dwa tysiące piętnastym roku ma być kandydatem Platformy na prezydenta, a nie urzędujący prezydent Bronisław Komorowski.
Ja nie wiem nic o tym. To <laughs> oczywiście może znowu taka dziennikarska nowość, wokół której będziemy wokół pani Kopacz roztaczać jakąś tutaj akcję już reklamową. Na pewno marszałek Komorowski, co się nie podoba Donaldowi Tuskowi, tego nie powie, przepraszam, prezydent, mówiliśmy o marszałku, prze, przepraszam, wybija się na niezależność, prawda, i, i buduje swoją pozycję, ma lepsze...
Prezydent już. Też marszałek, no podobna droga. A myśli pani, że im bardziej będą słabły, bo zaraz porozmawiamy o sondażach, te notowania Platformy, to tym bardziej Komorowski będzie niezależny?
<clears throat> Mi się wydaje, że Donald Tusk mimo wszystko, yy, mimo, mi się wydaje, mimo, tak, mi się wydaje, że tak, musi to robić. Zresztą byłoby błędem, gdyby tego nie robił, a Donald Tusk, no, mi się wydaje, że ma dosyć duże problemy i w połączeniu ze złością, że tutaj też wymyka mu się następny <laughs> kolega spod kontroli, a walka w Platformie będzie dosyć mocna, no ma duży wpływ, więc najbliższa osoba, pani marszałek Kopacz, która na pewno jest żołnierzem bardzo wiernym, jak obserwujemy, i takim, która despotycznie potrafi prowadzić rządy w porozumieniu z panem, jest w stanie temu zadaniu sprostać.
Czy jest to możliwy scenariusz? Prawo i Sprawiedliwość jest górą w kolejnych sondażach. Te różnice procentowe no, są różne. To parę punktów, dwa, trzy, pięć chyba było naj, najwięcej. No ale wydaje się, że ta tendencja zaczyna się utrwalać. Waldemar Kuczyński dla Wprost dzisiaj mówi tak.
Mhm.
Dojście do władzy PiS będzie groźniejsze niż w dwa tysiące piątym roku, bo partia ta jest opętana paranoją zamachu smoleńskiego.
O Jezus Maria.
To religia, w którą wierzy Kaczyński. I dalej mówi tak. Kaczyński jest przekonany, że zamordowano mu brata, bo przeszkadzał imperium i politykom w Polsce. Będzie wielkie polowanie na niewinnych, bo zamachu nie było, ale będzie musiał być wykryty.
Ale szkoda, że pan przytacza wypowiedzi takich nawiedzonych ludzi i opętanie fobią antypisowską, która nie, nigdy nie zauważy nic dobrego. Tak jak nas się pyta, czy my coś dobrego w rządach Platformy jesteśmy w stanie zauważyć, więc no oczywiście prowokacyjne i dziękuję, bo też chciałabym, żeby no, zaczęto myśleć, bo już straszenie PiS-em naprawdę, no skończmy.
No to jest, zna, wie pani, znany publicysta, specjalnie go przytaczam, bo, bo
Kiedyś była moda na krytykę nas jako rządzących, a teraz jest moda cały czas na krytykę nas jako y, opozycji, która ma propozycję i program. Natomiast jeżeli dziennikarze się już y, parę tygodni zajęli krytyką rządu, no to się nagle w Platformie zrobił kryzys, więc może byśmy zaczęli naprawdę analizować problemy Polaków, jak rząd rządzi i, i, nie, i nie przytaczali takich nawiedzonych wypowiedzi.
o problemach Platformy będziemy rozmawiać z Platformą. Teraz ch- jeszcze chcę pani o koleżankę profesor Krystynę Pawłowicz, która w takim wywiadzie dla <clears throat> Rzeczpospolitej mówi: Polski już nie ma, Unia Europejska jest gorsza od komunizmu, jestem z gruntu przeciwna Unii Europejskiej, czekam i modlę się, żeby to się po prostu samo rozwaliło. Nie widzi też żadnych korzyści z naszego przystąpienia do Unii.
No jak pan widzi,
Wielu jest takich eurosceptyków, no właściwie eurosceptyk to nawet za mało powiedziane w tym przypadku.
wydaje mi się, że eurosceptyków jest bardzo dużo w, u naszych sąsiadów, którzy wiodą prym w Unii Europejskiej.
W, u was w partii?
Nawet partię można w tej chwili stworzyć, jak się okazuje, na bazie eurosceptycyzmu w Unii Europejskiej, w Niemczech na przykład.
Ale o których sąsiadach pani mówi?
Wystarczy popatrzeć na sondaże, czy w innych krajach europejskich, gdzie w siłę rosną partie eurosceptyków i to jest zagrożenie dla tych, którzy chcą nam, y, nas odciąć od informacji o prawdziwej Unii Europejskiej.
Ale pani poseł też nie widzi, tak jak pani profesor Pawłowicz, żadnych korzyści z przystąpienia do Unii?
Ale jeżeli chodzi... <clears throat> Nie, nie, nie. Y Jeżeli, nie, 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 absolutnie.
Wyobraża pani sobie te ostatnie...
Ja w takich kategoriach nie mogę rozmawiać, dlatego że korzyści są, natomiast my się różnimy co do sposobu wykorzystywania możliwości, będąc w Unii Europejskiej i na pewno Unia Europejska, jak wszyscy zauważamy, nie tylko w Polsce, potrzebna jest sanacja, dlatego że Unia Europejska to po pierwsze. Chciałabym pójść akurat tutaj brać przykład z Niemiec, gdzie się Bundestag y, W takie narzędzia wzmocniło, że zanim pani Merkel cokolwiek podpisze, to musi mieć zgodę parlamentu. W Polsce jest odwrotnie. Donald Tusk nas przekonuje, że jest wyższość, prawda, aktów prawnych Unii Europejskiej i różnych trybunałów, więc, więc wszyscy za nas y, dyskutu- y, decydują.
Ale dla profesor Pawłowicz ona nie, ale ona nie niuansuje tak jak pani, tylko mówi, Unia to jest koniec Polski.
Y, ale, ale, ale...
Uważam, że Polski już nie ma, Polacy są wykorzenieni, niszczony jest polski kościół, została tylko nazwa.
Ale żeby to zrozumieć, ale panie redaktorze, właśnie żeby to zrozumieć, to chodzi o mechanizmy, o których pani w dwóch zdaniach tego się nie da powiedzieć. Rozwinęła to kiedy indziej i my też rozwijamy w sensie osób, które widzą, jakie są mankamenty funkcjonowania Unii. Żeby ona dobrze funkcjonowała, to trzeba się zastanowić, gdzie są popełnione błędy.
No dobrze. Pi- PiS dojdzie do władzy, nie uda się PiSowi tej Unii zmienić tak, jakby ch- chciał, żeby wyglądała, to co?
I pan musi przyznać, że w Unii Europejskiej są pewne...
Wy, yy, Polska wyjdzie z Unii?
Nie, ale myśmy jakby na zły tor rozmowę, pan mnie z pantałeku chce zbić, ja się nie dam. W Unii Europejskiej, jeżeli my mamy siedzieć poza drzwiami, a dosypywać kasy do kilku krajów, które chcą decydować o <clears throat> myśl paktu fiskalnego, to na to zgody nie ma. Jeżeli pan uważa, że Unia Europejska, która panu rzeczywiście w spiżarce liczy, ile pan ma cukru, a krowa ile litrów mleka daje, to to jest socjalizm <clears throat> czy jakiś taki reglamentowanie tego wolnego rynku, a nie wolny rynek.
Ja, ja może euroentuzjastą też nie jestem, ale te, yy, niech pani sobie wyobrazi po, Polskę właśnie.
Jeżeli chodzi o fundusze, fundusze, jeszcze tylko skończę, fundusze dla rolnictwa się okazało, że właśnie mniej ich dostaniemy, a nie więcej. Musimy najpierw włożyć, bo zabrakło pieniążków w, w koszyku Unii Europejskiej, żeby tyle samo dostać, więc
Ale pani poseł sobie wyobraża, co by było, jakby wyglądała Polska, polska gospodarka też, yy, gdybyśmy w tej Unii nie byli.
wyobrażam sobie, wyobrażam sobie, jakby mogła wyglądać, dlatego że gdyby rzeczywiście był wolny rynek w Unii Europejskiej, to my moglibyśmy mlekiem i miodem płynąc, bo my mamy takie zasoby, jeżeli chodzi o rolnictwo i możliwości, że naprawdę jesteśmy zagrożeniem wręcz dla niektórych krajów.
Ale wolnego rynku nie ma dzisiaj nigdzie.
No, no to pan sobie odpowiedział, no to jest, no to, no to w takim razie czym jest Unia Europejska?
Nie ma w Chinach, wie pani, w systemie korporacyjnym nie ma wolnego rynku.
Ale Chiny nie są dla mnie y, przykładem. My się y, wpatrujemy w...
Są dla marszałek Kopacz.
Y, No, no na przykład. Natomiast pan, pan sam powiedział, wpadł pan w pułapkę.
No dobrze.
To nie jest wolny rynek.
Nie.
Unia Europejska nie jest wolnym rynkiem.
No, bo pani zakłada, że Unia Europejska była w porządku, gdyby był wolny rynek, ale jest jaka jest.
My chcemy wolnego rynku.
I teraz pytanie jest, czy lepiej być w takiej Unii, czy, czy, czy w ogóle nie?
Ale to właśnie dlatego, yy, panie, yy, ale to nie jest dyskusja tutaj, my tego nie rozstrzygniemy, bo w Unii Europejskiej, ale o tym, a widzi pan, to nawet politycy w Unii Europejskiej i administracja nie za bardzo wie, co z tym fantem zrobić, a są dłużej od nas członkami w Unii Europejskiej i mówią, że ta sanacja, czyli Ta, te zmiany są potrzebne.
Bo... Nie, ale pytam panią o zdanie, bo Krystyna Pawłowicz swoje zdanie wyraziła.
My nie mówimy o wystąpieniu i odwróceniu się plecami i, i obrażeniem się na cały świat, tylko o pracy nad tym, żeby to była rzeczywiście taka Unia na takich zasadach, kiedy do niej wstępowaliśmy.
Śledziła pani tę dyskusję po słowach kardynała Dziwisza o tym, że rządzący powinni stawiać prawo Boże nad prawem stanowionym. Leszek Miller powiedział, że to jest Iran Chomeiniego. Adam Hoffman, pani kolega, odparował mu: odczepcie się od naszego kościoła.
Czy ja tu się z Passentem zgadzam, że każdy odgrywa swoją rolę.
Możliwa jest taka dyskusja w Polsce, czy, czy nie?
No trudno by było, gdyby Kościół <laughs> mówił inaczej i Kościół nie zmienia zdania i zawsze mówił to, co mówi. I to na tym polega Kościoła.
A atak S L D, taki, no nazwijmy to atakiem, zaskoczył panią, bo, bo...
Natomiast Miller, nie, mnie nie zaskoczył, bo na scenie politycznej Miller z Palikotem tutaj drą koty, <laughs> przepraszam.
Ale do tej pory S L D raczej było powściągliwe, jeśli idzie o krytykę Kościoła.
Ale nagle Miller, no tak, było przewidywalne, tak, ma pan rację, było przewidywalne i takie spokojniejsze.
Także jak rządziło, prawda?
Natomiast pojawił się ruch Palikota i inne ruchy, które chcą również na tej filozofii antykościelnej zdobyć elektorat i okazało się, że Miller musi tutaj, mimo że ma barwne słownictwo i dobrą ripostę, musi zaistnieć w sposób, no taki, jaki zaistniał. Mi się podobało Waszczykowskiego porównanie, Waszczykowskiego porównanie, że ta epoka, o której mówi pan Miller, krytykując Kościół, to była za czasów P R L u, kiedy właśnie pan Miller był na, piastował dobre stanowiska i taka była, taka była rzeczywistość, więc naprawdę niech się odczepi od Kościoła, bo niech nie uprawia na tym polityki, ponieważ Kościół zawsze tak mówił, mówić będzie i na tym polega rola Kościoła i tutaj nie ma y, nic dziwnego.
Ale reakcja Hoffmana, odczepcie się od naszego Kościoła, tak? Dziękuję za rozmowę.
Pozdrawiam serdecznie.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.